No, słuchajcie, przy pomocy krążków takich ściernych, które są dos-, dostępne w, w każdym sklepie budowlanym prawie że, wypolerujemy lampy. Potrzebujemy gradację od trzysta dwadzieścia w górę. Lampy do B M W, B M W pięć, model E sześćdziesiąt. Tak to sobie wygląda. Lampy trafiły. Sami chyba się domyślicie dlaczego. Zobaczcie, jak to wygląda. I moim zadaniem jest przywrócić te klosze do, do idealnej przejrzystości, tak żeby wyglądały jak nowe. No i tutaj nie będę skromny, na pewno to się uda. Także to będziemy robić. No i tutaj ta druga lampa, ta nie działa, więc albo przetwornica, albo żarówka, być może inny problem jeszcze, ale to się okaże przy pracy, przy, podczas pracy przy lampach i przy wykonaniu odpowiednich testów. No to sprawdzimy sobie poszczególne elementy. Na tą chwilę zajmiemy się tymi kloszami. Słuchajcie, chcę Wam pokazać w takim e, prostym kursie kilkuminutowym, jak naprawić, jak zregenerować takie lampy przy pomocy e, materiałów, sprzętów, które każdy ma w domu, e, czy też są dostępne, nie w jakichś tam specjalistycznych sklepach, ale niemal w każdym sklepie budowlanym. Potrzebna jest nam e, jakaś szlifierka, polerka, e, urządzenie, może być tanie, marketowe. Ja tu nie chcę robić żadnych reklam, więc po prostu tani sprzęt, gdzie jest oscylacyjna, mimośrodowa szlifierka. Do tego, jak widzieliście, papiery ścierne, gradacja od trzysta dwadzieścia do tysiąc dwieście, dwa i pół, trzy tysiące, to byłoby też fajnie, ale minimum tysiąc dwieście musicie mieć takie krążki ścierne. Żeby zrobić taką jedną lampę, najlepiej mieć po dwie gradacje z każdego, jeżeli chcemy tak minimalistycznie podejść. Jakaś gąbka polerska, może i nawet dwie, bo słuchajcie, kolory też mają znaczenie. Biała jest na przykład taka bardziej twarda, czarna na przykład będzie mięciutka, pomarańczowa będzie, będzie taka pośrodku. Są jeszcze inne kolory, ale jak będziecie mieli chociażby białą, jak poszalejecie i kupicie, kupicie sobie białą i czarną, no to, to już idealnie.
I też tutaj mm, ja akurat mam takiej firmy, ale co kupicie, to naprawdę jest dowolne. Zasada jest taka, że dlaczego te klosze żółkną? Ma na to wpływ słoneczko, czyli promieniowanie U V. Te klosze nie są szklane, jak wiecie, jest to zrobione z poliwęglanu, są plastikowe. I pod wpływem promieniowania U V ten plastik, poliwęglan robi się żółty, on kruszeje, ta, ta powierzchnia matowieje, żółknie. Musimy tą powie-, to, to zerwać. Zobaczcie, tutaj troszeczkę paznokciem zdrapię, ale widzicie, jak jest zdrapane, no uzyskujemy już tam jakąś przejrzystość. Czyli to jest dowód na to, że jeżeli odchudzimy tą powierzchnię, zerwiemy, no to pod spodem mamy z powrotem przejrzystą, przejrzystą powłokę i to musimy uczynić. A więc już wiecie, do czego są nam papiery potrzebne, żeby zerwać tą powłokę. I zaczniemy sobie od papieru trzysta dwadzieścia. Jak powiedziałem, że zaczniemy od papieru trzysta dwadzieścia, widzicie? P trzysta dwadzieścia to oznacza grubość naszego papieru. Te trzysta dwadzieścia to jest najgrubszy, jakiego będziemy używać. On robi głębokie rysy i bardzo inwa-, inwazyjnie ingeruje tutaj w ten poliwęglan, dlatego później będziemy stopniowo coraz drobniejsze zakładać, czyli czterysta, sześćset, osiemset, tysiąc, tysiąc dwieście, tysiąc pięćset, dwa, dwa i pół. E, jak Wam starczy siły, to możecie trzy tysiące nawet. Słuchajcie, zaczynamy od trzysta dwadzieścia. Zakładam na moją maszynę i śmiało, po prostu równomiernie trzeba ten klosz tym papierem, e, zjechać.
I co się dzieje podczas tej pracy? To wiadomo, że to jest dopiero początek, ale zobaczcie, tu już widać, dokąd tym papierem jest dojechane, gdzie nie. Musimy równomiernie zmatować ten klosz, tak żeby wszędzie był taki. Także jak są gdzieś głębsze rysy, jakieś zarysowania, no to w tym miejscu, czy tam ten klosz matujemy tak długo, aż będzie jednolity, aż usuniemy wszystkie zarysowania, otarcia jakieś. Czasami jest klosz mocno zniszczony po kolizji, zniszczony, czyli porysowany. Te rysy też można usunąć właśnie tym sposobem, gdzie, gdzie odchudzamy tak długo ten klosz, aż nie będzie widać rys, aż ta powierzchnia będzie jednolita. Więc słuchajcie, mi tutaj troszeczkę jeszcze pracy zostało tym papierem trzysta dwadzieścia, więc uruchamiam maszynę i, z-, i, i będę zdzierał ten klosz dalej i widzimy się za kilka minut, aż przygotuję ten klosz w całości papierem trzysta dwadzieścia. Pokażę Wam, jak to powinno wyglądać i zmienimy papier na czterysta. Słuchajcie, ten klosz teraz jest nawet bardziej matowy niż był, no ale jest jednolity. Są usunięte te grube warstwy zmatowienia, jakieś rysy. Tu się już odsłania jakieś niespodzianki pod kloszem, to nie <laughs> to po prostu gdzieś tam jakieś ubytki tej powłoki aluminium, ale to jest wszystko wewnątrz, pod kloszem. Być może więcej niespodzianek się tutaj ujawni, no bo ten klosz będzie coraz bardziej przejrzysty. A my zakładamy kolejny papier. Ja już zrobiłem trzysta dwadzieścia, teraz tutaj ściągam czterysta, widzicie, to się, to się zużywa. Zakładamy nowy krążek o gradacji sześćset. Te papiery mogą być różnego typu. Od takiego, no jest do pracy na sucho, są takie papiery, które pracują tylko na mokro. Są też papiery, wtedy, wtedy musimy sobie zraszać wodą lampę, żeby wodny papier sobie dobrze pracował w tym.
To jest dosyć wygodne, bo nie mamy wtedy kurzu i pyłu. On się zaraz zamienia w błotko i sobie ścieka z lampy. Nie musimy <clears throat> ubierać maski, żeby, żeby zabezpieczyć się przed pyłem. Więc osobiście polecam tak, taką pracę na mokro. Są też papiery bardziej profesjonalne na gąbce. One wyglądają tak, czyli mamy tutaj warstwę ścierną, ale jest, ona jest umieszczona na takiej gąbce. Ale to już są dużo droższe papiery. A my tutaj typowo amatorsko sobie pracujemy za papiery, za złotówkę, na, yy, znaczy używając papiery w granicach złotówki. I ten koszt naprawy lampy wtedy no naprawdę nie przekracza pięćdziesięciu złotych. Biorąc pod uwagę jeszcze gąbkę i, i, i pastę polerską, która też jest potrzebna, ale do tego dojdziemy. Teraz robimy papierem sześćset. I to samo, to samo co trzysta dwadzieścia, co czterysta, po prostu całą lampę zjeżdżamy równo. Można sobie opracować schemat, czy od góry do dołu, czy od krawędzi na bok, po prostu całą trzeba tą lampę zjechać tym papierem, żeby krok po kroku, warstwa po warstwie, żeby ta lampa odzyskiwała swoją przejrzystość. Zobaczycie, jak to będzie wyglądało po sześćset i po osiemset.
Tak sobie wygląda mój klosz po zrobieniu papierem o gradacji sześćset. Teraz będę zakładał osiemset i robimy to samo, czyli po całej powierzchni klosza polerujemy. Nie wiem, czy zauważyliście, mam taką technikę, że nie kładę tego na płasko, tylko delikatnie pod kątem i to mm, pomaga dużo szybciej i łatwiej zbierać, nawet tam, gdzie są głębokie rysy. Delikatnie, czyli nie robię całą krawędzią, a tak powiedzmy dwadzieścia procent powierzchni papieru dotyka, do, dotyka klosz, o, widzicie? Ale jeżeli robicie na płasko, też się nic nie dzieje. To po prostu musicie sobie dopracować własną technikę. Chodzi o to, zasada jest taka, żeby każdym papierem równomiernie tą powłokę zebrać i wyrównać. Także przechodzimy do fazy, w której będziemy pracować papierem o gradacji osiemset i jak widzicie, jest to papier taki zwykły, najtańszy, niewodny, nie na gąbce, zwykły papier, który kupicie niemal wszędzie. Na maszynie, którą pewnie macie we własnym warsztacie, w piwnicy, albo można tanio kupić. To nie jest profesjonalny sprzęt, bo ten kurs jest, przypomnę, po to, żeby pokazać, jak samodzielnie we własnym garażu, piwnicy czy na samochodzie tanimi materiałami zregenerować własną, własną lampę, czy pomóc sąsiadowi przy naprawie lampy. Słuchajcie, nawet wtedy, kiedy pracujemy na sucho, to warto zmyć sobie ten klosz od czasu do czasu wodą, płynem. Chodzi o to, że ten pył, który powstaje przy polerowaniu, ten cienki pyłek, on pod wpływem tarcia i tutaj, jeżeli przyciskamy, może się łączyć większe mm, takie bryłki. Aj. Wracając do tematu klosza, że warto go przemywać, ponieważ ten pył, który tutaj powstaje przy polerowaniu, może się łączyć w jakieś takie większe e, bryłki, kulki, o tak jak tutaj na papierze na przykład widzicie. I to pod wpływem tarcia się zgrzewa, robi się twarda kulka, która może rysować klosz, więc od czasu do czasu e, warto przecierać i przemywać ten klosz, e, mimo tego, że pracujemy na sucho, to warto go zmyć, żeby wyeliminować e, Wyeliminować możliwość powstawania tych kulek, zgrzewów, które na nowo rysowałyby nam ten klosz, tworzyłyby się jakieś rysy, których wcześniej nie było. I to dodatkowa praca, aby je usunąć, więc e, zmieniamy papier, jeżeli się zużyje, i przecieramy, przecieramy klosz tak, tak często jak to możliwe, e, żeby zmyć pył, który powstaje w wyniku polerowania tej lampy. Jesteśmy na etapie osiemset i to już całkiem, widzicie, całkiem fajnie wygląda. Teraz będę zakładał papier tysiąc dwieście. Tak, weźmiemy tysiąc dwieście w rękę. Gdzie ja go odłożyłem? Tak, mam papier tysiąc dwieście, P tysiąc dwieście i tym papierem zrobimy teraz ponownie całą powierzchnię tego klosza. Słuchajcie, mam tysiąc dwieście zrobione. Zmywam teraz pył. Niech to sobie tutaj zejdzie. To już zobaczcie, jak to całkiem ładnie wygląda. Nie ma jeszcze takiej ostrości. Teraz jeszcze jest mokre, ale jak to wyschnie, to się delikatnie zrobi matowe. Ale my nie skończyliśmy jeszcze pracy. Teraz e, kończymy pastą polerską. I te pasty też są różne. Są Farecla, są cała seria trzy M, są Festula, jest jakaś taka ta, tania pasta Tempo na przykład. No generalnie mm, K, K dwa. W każdym sklepie, nawet budowlanym, jest taki dział, e, jakaś półeczka nawet e, z produktami do motoryzacji, gdzieś tam do pielęgnacji auta i jakąś pastę polerską zawsze tam znajdziecie. Więc używamy na końcu teraz takiej pasty polerskiej. Słuchajcie, tutaj mam takie dosyć duże wiaderko, bo trzykilogramowe, bo dużo tego używam, dużo tego robię. Ale wystarczy, że kupicie jakąś tubkę, naprawdę cokolwiek to będzie, to będzie dobrze, jeżeli chcemy tak typowo amatorsko sobie przywrócić przejrzystość. Także co będzie w sklepie, to wystarczy kupić niewielką ilość. Nakładamy na klosz. Ja też to, widzicie, trochę ręką już to poleruję, ale tak naprawdę zrobimy to maszynowo. Mamy do tego gąbkę polerską. Tą gąbkę można założyć na wiertarkę nawet, na szlifierkę kątową, na polerkę. Zależy, co tam macie. Wiertarkę podejrzewam, że każdy ma w domu.
I zaraz zobaczycie, jak to ładnie wyjdzie. No i teraz co do zasady, bo to nie będę się upierał, że to musi być biała gąbka, czy, czy inny kolor. Średnica też nie ma znaczenia, bo kupicie albo większe, albo mniejsze, sto pięćdziesiąt, sto dwadzieścia, sto dwadzieścia pięć. To też nie ma znaczenia i tu nie będę się upierał, co jest lepsze, co gorsze, bo co człowiek, to inna opinia będzie, z czym się komu lepiej pracuje. Chodzi o to, że musimy wykończyć jeszcze ten klosz, żeby nabrał połysku ostrości właśnie tą pastą polerską. Są nawet takie systemy past polerskich, gdzie kilka gradacji jest i tak dalej. Ja tutaj używam jednofazowej metody, o jednej pasty i wygląda to tak, że przyciskam, gąbka się kręci, te obroty można zrobić większe czy mniejsze, jak Wam wygodnie. Jak robimy, jak pracujemy wolniej, potrwa to dłużej. Jak pracujemy szybciej, potrwa to krócej, ale jeżeli nie mamy doświadczenia, no to lepiej zacząć sobie od wolnych obrotów i pozwólcie tej gąbce i paście tutaj pracować na kloszu. Niech to sobie tam pracuje.
Słuchajcie, to jest jeszcze, no jest brudne, są pozostałości pasty. No ale widzicie, jak to nabrało ostrości. Teraz trzeba jeszcze to umyć, usunąć tą pozostałość pasty. Ale tak naprawdę to już kosmetyka, bo polerka lampy skończona. Widzimy wnętrze, mamy klosz idealnie przejrzysty. Tutaj zaczynała się przygoda z tą lampą, więc tu ją zakończę. Pamiętacie, że nie było widać wnętrza, tak ten klosz był żółty, matowy. A w tej chwili odzyskaliśmy już przejrzystość. Niewielkim kosztem, poświęcając, myślę, że ze spokojem trzy godziny na komplet lamp, jest, jesteście w stanie sami zregenerować, naprawić swoje lampy, przynajmniej klosze, tak żeby były przejrzyste i strumień światła mógł sobie swobodnie przez ten klosz przenikać. Tutaj zaczynała się przygoda z tą lampą, więc tu ją zakończę. Pamiętacie, że nie było widać wnętrza, tak ten klosz był żółty, matowy. A w tej chwili odzyskaliśmy już przejrzystość. Niewielkim kosztem, poświęcając, myślę, że ze spokojem trzy godziny na komplet lamp jest, jesteście w stanie sami zregenerować, naprawić swoje lampy, przynajmniej klosze, tak żeby były przejrzyste. I